Ani do trzech, ani do czterech, a do pięciu razy sztuka. Być może taka prawidłowość okaże się szczęśliwa dla budynku dawnej dyrekcji huty przy ulicy Mitręgi cztery w Gliwicach, który od lat stoi pusty i czeka na nowego właściciela. Właśnie trwa kolejny, piąty przetarg na sprzedaż nieruchomości, a obiekt to nietuzinkowy, ponad stuletni, kryjący w swoich monumentalnych murach wyposażenie wpisane do rejestru zabytków.
Budynek powstał w latach tysiąc dziewięćset piąty do tysiąc dziewięćset piętnastego i tam mieściła się siedziba Zakładów Hulczyńskiego, które właśnie w tysiąc dziewięćset piątym weszły w skład jednego z wielkich górnośląskich koncernów. Po czterdziestym piątym roku budynek już należał do Huty pierwszego Maja, gdzie mieściła się jego dyrekcja.
Na przełomie wieków w budynku ostatecznie zakończono działalność gospodarczą, a obiekt został zamknięty w oczekiwaniu na nowego właściciela. Po kilku latach negocjacji nieruchomość za półtora miliona złotych odkupiło miasto. Urzędnicy wyremontowali dach, zabezpieczyli obiekt i zainwestowali środki w promocję obiektu, by ponownie wystawić go na sprzedaż. Jak do tej pory bezskutecznie.
Jest dużo możliwości zagospodarowania. Plan pozwala na bardzo szerokie możliwości zagospodarowania. Tutaj musimy zwrócić uwagę na już dość daleko posunięty etap budowy drogowej trasy średnicowej, która w znakomity sposób skomunikuje tą nieruchomość. Firmy, które dotąd interesowały się tą nieruchomością, planow- rozważały urządzenie tam ekskluzywnego biurowca, bądź nawet hotelu z częścią gastronomiczną.
Krótki spacer po budynku przypomina o dawnych latach jego świetności. Na piętra wiedzie klatka schodowa z kutymi balustradami, a wejścia do obiektu strzegą cztery kolumny w stylu jońskim. Prawdziwą perełkę stanowi wystrój sali konferencyjnej i gabinetu dyrekcji.
Tam są takie niesamowite masywy stolarskie z kominkiem, zegarem i taką witryną z drzwiami. Na ścianach są obrazy, które personifikują handel, ogień, wiatr, światło. Natomiast w gabinecie dyrektora znajduje się taka scena rodzajowa o tematyce hutniczej. Wszystko to robi, mimo upływu prawie stu lat od wybudowania, no, niesamowite wrażenie.
Paradoksalnie, unikatowe nieruchomości wpisane do rejestru zabytków ze względu na konieczność ich szczególnego traktowania raczej nie są czynnikiem sprzyjającym sprzedaży obiektu. Inny problem to brak parkingu z prawdziwego zdarzenia, a także spory znak zapytania co do dalszych losów przylegającego do budynku ogromnego terenu, gdzie kiedyś miało powstać centrum handlowe Focus Park. W magistracie są jednak dobrej myśli i wierzą, że tym razem obiekt znajdzie nowego właściciela.
Ten piąty przetarg będzie się nieco różnił od poprzednich. Wprowadziliśmy taką formę zachęty inwestycyjnej. Różny będzie tryb tego przetargu. Będą to rokowania w sprawie sprzedaży. Podstawowa różnica dla rokowań polega na możliwości rozłożenia ceny na raty.
O dalszych losach obiektu przekonamy się szóstego maja. Wówczas nastąpi otwarcie ofert przetargowych.